Siema, w tym filmie zobaczycie kolejne sześć miesięcy zmagań z tworzeniem mojej gry na Steamie. Poprzedni film zakończyłem pod koniec grudnia, więc w tym filmie przenosimy się już do nowego roku. I w styczniu stworzyłem kolejny projekt. Bo była szansa na kolaborację taką, ale w sumie to dalej nie wiadomo, co z tego będzie. No, więc wtedy wróciłem sobie do swojego starego projektu. Ale nie do tego G T A, tylko do tego pierwszego, bo trochę było mi go szkoda tak zostawiać, bo w sumie było git. No więc wróciłem do niego, bo zainspirowałem się takim postem na Instagramie. W ogóle to ładnie to wyglądało i tak sobie pomyślałem, że w sumie to w takim klimacie jakąś grę zrobić. Jaka to gra by mogła być, nie? Zastanawiałem się. No i po chwili namysłu stwierdziłem, że na pewno nie horror, że zrobię grę survival i tak jak pomyślałem, tak zrobiłem. No i pierwszą rzeczą, którą zrobiłem po powrocie do tego projektu, to było zrobienie drzew, bo stwierdziłem, że no te są brzydkie, a tych drzew będzie dużo, więc zróbmy jakieś spoko, bo one klimat nadadzą, tak? I tak zrobiłem. Dodałem te drzewa, jeszcze później pozmieniałem troszkę te ustawienia otoczenia i spoko to wyglądało, ale nie zapominajmy, po co tu jesteśmy. To będzie gra survival, więc stworzenie ekwipunku to priorytet. Jeżeli się go nie uda zrobić, no to elo, nie będzie projektu. No i spoko, tylko ekwipunek jest dosyć ciężki do zrobienia. Mi się jeszcze nie udało, no ale kilka lat od tamtego czasu minęło, może coś się zmieniło, może tym razem będzie git. Ale wiedziałem, że bez żadnego poradnika to ja daleko nie zajdę, więc znalazłem na YouTubie takiego gościa, Ryana, i generalnie to jest zbawienie. Objawił mi się i pokazał mi wszystko. Oglądałem no, prawie dwadzieścia odcinków yy, i udało się, zrobiłem ten ekwipunek, spoko. Trochę miał bugów, ale udało się je ogarnąć, więc spoko. Ważne, że podstawa była. Ale musiałem jeszcze kilka swoich własnych funkcji dołożyć, na przykład jedzenie i picie albo ustawianie broni. Tu już byłem zdany na siebie, bo tego w tutorialu nie było, ale trochę wytężyłem mózg i coś tam się udało zrobić. Te moje zmagania z tym ekwipunkiem trwały cały luty. W międzyczasie jeszcze tam robiłem jakieś nowe animacje, atak pięśćmi i też przeciwników troszkę zmieniłem. I te nowe animacje to ja tak naprawdę zabrałem z Mixamo i w końcu się przekonałem, bo cały czas robiłem w sumie własne i nagle się pojawili ci youtuberzy i oni z Mixamo wszyscy korzystali, ale ja stwierdziłem, że ja będę robił swoje. No ale pewnego właśnie lutowego dnia wchodzę na tę stronkę z poczuciem, że mój model to pewnie nawet nie będzie działał i importuję go i patrzę i jestem w szoku, nie? Wszystko git, spoko i te animacje, no bardzo fajne i no pobrałem je i nowe animacje poruszania się dodałem, też tych przeciwników też im dałem te animacje z Mixamo. Wszystko z Mixamo. No to co, no to teraz czas na otoczenie, już priorytety są za nami, niektóre.
No i jak lepiej zacząć otoczenie, jak nie od tworzenia domków? Poprzednie moje próby były dosyć marne. Dużo czasu bardzo zajmowało, żeby taki jeden domek stworzyć. A chciałem coś, co tak w godzinkę, jeden taki podstawowy domek można ogarnąć bez problemu. I znalazłem taki sposób. W sumie system sobie ogarnąłem. Trzy domki zrobiłem, no ale nie było mebli, meble dodałem. Stół i krzesło to zabrałem oczywiście z poprzedniego projektu, bo nie ma co się marnować. Chociaż może następnego projektu. Później zrobiłem więcej teksturek dla tych domów, żeby po prostu nie wyglądały tak samo. I zaczęło się już jakieś miasteczko tworzyć. Jakiś dwupiętrowy dom też w międzyczasie zrobiłem. Dodałem więcej mebli i już powoli miasteczko zaczynało tętnić życiem. Więc zająłem się dodawaniem nowych przedmiotów. Dodałem łom i jedzenie i ogarnąłem, jak robić te ikonki w spoko sposób, szybki, bez jakiegoś rysowania czy coś. I wyglądają nawet lepiej niż rysowane. Dodałem też obramówkę na przedmiotach, żeby wiedzieć, który podnosimy czy coś. I wtedy natrafiłem na taki problem. Nie psuł on gry jakoś bardzo, ale było to dla mnie zastanawiające, jakim cudem na skrzynkach pojawiają się dwie obramówki, ale na zwykłych przedmiotach no tylko jedna zawsze. I dopiero pół roku później ogarnąłem, o co może chodzić i naprawiłem to, ale ja jestem z przyszłości, więc wam zaspoileruję. Generalnie, żeby to naprawić, to po prostu trzeba było ten skrypt przenieść z tego skryptu głównego do tej postaci, żeby tylko postać wykonywała tą czynność. No i git. I naprawiłem. Po pół roku. Dobra, ale wracajmy do tworzenia tej gry. To, co wam wcześniej pokazałem, te wszystkie domki, te przedmioty, to wszystko to robiłem w marcu. I to było to, co zrobiłem w marcu. W kwietniu pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, był cykl dnia i nocy. A później stwierdziłem, że czas na nową lokację. No i od początku wiedziałem, że chcę zrobić stację benzynową, bo kiedyś tam kiedyś oglądałem taki film na YouTubie i takie jedno zdjęcie mi utkwiło w głowie właśnie stacji benzynowej na tle takiego lasu. No i spoko, tylko ja nie wiem, co to za film. No ale wiedziałem, co za kanał i znalazłem i tak to wygląda. W mojej głowie trochę lepiej to wyglądało, ale to też w sumie git. No i to w sumie przeniosłem do gry i tak się prezentuje ta stacja benzynowa. Tutaj w tle zobaczyć możecie auto, no ale to jest po prostu auto przeniesione z tego G T A wcześniejszego.
To nic nowego się nie zmieniło. Później będę z tym robił, ale to jeszcze nie teraz nawet. No i skoro gra się tak prezentowała, to stwierdziłem, że nie ma co zwlekać, trzeba zrobić stronkę na Steamie i wypuścić. Niech ona sobie tam zbiera te wishlisty, co nie? Może będzie to siedem tysięcy, nie wiadomo. No ale dobra, na stronkę trzeba było przygotować opisy, kapsułkę, czyli ten taki główny obrazek, no i jeszcze screenshoty. Trailer w sumie też pasuje zrobić, ale ja stwierdziłem, że, że tym się zajmę w przyszłości, nawet za bardzo nie ma co pokazać jeszcze. I to jest w ogóle świetny moment, żeby zaprosić was do dodania tej gry na listę życzeń, jeżeli chcecie mnie wesprzeć w tym moim tworzeniu. Link do strony macie w opisie jak coś. Dobra, ale wracajmy do gierki. Kolejnym priorytetem był crafting i ym, no nie był tak bardzo skomplikowany jak y, ten ekwipunek. Tam były z nim troszkę problemy, ale wiecie, kto przyszedł z pomocą? Przyszedł Ryan kolejny raz i ten jego poradnik był kompatybilny z tym moim ekwipunkiem, więc super. Troszkę się tam wspomogłem, no i crafting ujrzał światło dzienne. W międzyczasie zastanawiałem się jeszcze, czy dać naszej postaci stopy, czy może bez stóp, ale koniec końców ym, nie było budżetu na stopy. Kolejnym priorytetem na naszej liście były ubrania. Wcześniej nasza postać niby była ubrana, ale tak naprawdę to była część modelu i jego teksturki, a ja chciałem, żeby on sobie mógł ubierać różne rzeczy i w ogóle. No i zacząłem rozmyślać, jak w ogóle się za to zabrać, no bo na to już tutorialu nie ma, trzeba sobie radzić samemu. No i chwilę z tym myślałem, kilka dni mi to chyba zajęło. No ale generalnie wszystko działa jak należy, nie da się włożyć innych przedmiotów oprócz ubrań w te miejsca ani nic, więc spoko. Trochę zrobiłem to takim swoim sposobem, nie wiem, czy to jest poprawny, najlepszy, ale skoro działa bez problemu, no to git. A i w ogóle to też nową lokację zrobiłem, czyli ten obóz, co się znajdujemy właśnie. Okej, ale nie zwalniamy tempa, więc sprawdźmy, jaki jest następny priorytet na naszej liście. I są to bronie. A jak dobrze pamiętacie, bronie już mamy za sobą, tylko trzeba je zabrać z tamtego projektu, więc tak zrobiłem. Pewnie macie déjà vu, ale zapewniam was, że widzicie to pierwszy raz. I tak generalnie prezentuje się strzelanie w tej grze. Na razie są tylko karabiny, bo pistoletów jeszcze nie dodałem. Czekajcie, słyszycie to? Nadszedł koniec czerwca. Co oznacza, że ja się muszę z wami już pożegnać. Ale co dalej zobaczycie w następnym odcinku klasycznie. A ja was zapraszam do zostawiania subskrypcji i lajkowania tego filmu.